Witamy serdecznie, tu Anna Kordalska.
I Joanna Woźniak, LM News.
Witamy w finałowym odcinku tegorocznej świątecznej opowieści.
Seria składa się z dwóch odcinków, w których nasi klienci, zwycięzcy świątecznego konkursu loanme, opowiedzieli swoje historie przed kamerami LM News.
Odcinki dwóch poprzednich edycji znajdą Państwo w opisie do tego filmu. Asiu, gdzie przeniesiemy się w ostatnim odcinku świątecznej opowieści?
Tym razem przeniesiemy się do Kielc, aby poznać historię pana Grzegorza. Ale nie mogę zdradzić nic więcej na początku odcinka.
Zatem zapraszamy Państwa do Kielc.
Kielce to stolica województwa świętokrzyskiego, zamieszkana przez prawie 200 tysięcy osób. Miasto posiada tysiącletnią historię sięgającą czasów króla Bolesława Szczodrego. W samym sercu aglomeracji kieleckiej spotkaliśmy się z kolejnym laureatem konkursu loanme, panem Grzegorzem.
Moja firma zajmuje się usługami internetowymi. Głównie są to teksty internetowe, content marketing. I wykonuję zlecenia firm z całej Polski. Pracuję głównie przy komputerze. Problemy zaczęły się pojawiać w połowie zeszłego roku, gdy po prostu to jest gorszy sezon w branży i wiadomo, dużo osób jest na urlopach, budżety są przesuwane i no, zdarzyło się tak, że te zlecenia przez dłuższy czas nie spływały, obciążyło to dość mocno budżet firmowy i prywatny. O firmie loanme dowiedziałem się z internetu, bo skąd indziej. Czytałem różne artykuły na temat finansowy akurat do jednego z ostatnich zleceń w tamtym okresie i trafiłem na artykuł o Państwa firmie. Akurat połączyło się z tym, że zastanawiałem się w ogóle, jak poradzić sobie z obecną sytuacją, jak z niej wyjść. Stwierdziłem, że warto zadzwonić do Państwa na infolinię i poznać szczegóły, bo być może to jest sposób na przetrwanie tego gorszego okresu. Jeżeli miałbym polecić, to polecam firmę i polecam kontakt z Państwem, chociażby żeby się doradzić, czy to jest opcja właśnie dla Państwa. Warto zwrócić uwagę, że pożyczka mądrze wzięta i zrobiona to z pewną myślą o tym, czy to jest do udźwignięcia przez nas w danym okresie, jest dobrym rozwiązaniem. Tylko tak jak mówię, trzeba zrobić to z głową. Dzięki pożyczce w loanme udało mi się spędzić spokojne święta z rodziną oraz spłacić zaległe rachunki. Bardzo dziękuję za pomoc.
Pan Grzegorz przeszedł przez wiele trudnych chwil. Jednak dzięki skorzystaniu z pożyczki LoanMe był w stanie pokonać przeciwności. Postanowił też wziąć udział w konkursie Świąteczna Opowieść, dzięki czemu wygrał umorzenie części zobowiązania. Finałowy odcinek dobiega końca, a my żegnamy Kielce i wracamy do Warszawy. Prowadzenie firmy to niełatwe zadanie, ale takie historie pokazują, że nie ma sytuacji bez wyjścia.
To prawda, Panie Grzegorzu, gratulujemy wygranej i trzymamy kciuki za rozwój firmy. Oczywiście życzymy Panu wszystkiego dobrego.
Tymczasem żegnamy się z Państwem. Możemy oficjalnie powiedzieć, że trzecia edycja Świątecznej Opowieści została zakończona.
Jesteśmy ciekawi, która z historii zrobiła na Państwu największe wrażenie. Zachęcamy do komentowania.
I do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube.
Było nam niezmiernie miło poprowadzić dla Państwa tegoroczną edycję. Z siedziby loanme w Warszawie żegna się Anna Kordalska.
I Anna Woźniak, LM News.